Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i zapraszam na mój podcast Z Wiatrem w grzywie.
W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć o przygotowaniu koni trenerów, ale żeby sobie w ogóle wyobrazić, dlaczego ja w ogóle je muszę specjalnie przygotowywać, to chcę opowiedzieć o tym, dlaczego to jest w ogóle ważne. Konie trenerzy pracują, można powiedzieć, z bardzo różnymi osobami. Zarówno są to osoby doświadczone, które miały jakiś kontakt, znają jakieś podstawy obcowania z końmi. Są to zarówno wytrawni koniarze, którzy bardzo wiele już mają wiedzy i doświadczenia wieloletniego, ale też są osoby, które naprawdę literalnie pierwszy raz stoją przy koniu. I gdybym miała tak policzyć, to tych, którzy mają takie bardzo małe doświadczenie, jest co najmniej połowa. Czyli są i tacy, i tacy. I teraz okazuje się, bo można by było się spodziewać, że koń trener to jest w taki sposób przygotowany, że osoba, która ma większe doświadczenie, sobie z nim lepiej poradzi. Ale otóż tak nie jest. Wielokrotnie są sytuacje, kiedy osoba stojąca pierwszy raz przy koniu ma dużo lepszy kontakt i dużo więcej może się z koniem dogadać niż osoba, która ma doświadczenie. I to jest właśnie magia konia trenera. I moim zadaniem jest takie przygotowanie koni, żeby właśnie stawali się trenerami, czyli mogły te konie jakby zaproponować osobom, które doświadczały relacje z nimi, coś tak świeżego, jak odpowiedź na ich, że tak powiem, propozycję kontaktu, niezależnie od tego, czy mają doświadczenie, czy nie. I jak to się dzieje, że koń trener ma taką specyfikę? Wynika to z tego, że w swoim działaniu odpowiada bardziej na emocje, postawę, to, co się dzieje z osobą, która coś robi, energię, z jaką wchodzi, ale też taką autentyczność, kontakt ze sobą, taką wewnętrzną prawdę, bardziej niż na technikę. To nie jest tak, że nie odpowiada na technikę, i nawet jeśli zareaguje krótkoterminowo na technikę, to ma tyle w sobie takiej niezależności, żeby tak trochę symbolicznie, nie wiem, jak ktoś nagle machnie jakąś liną, bo chce wywrzeć jakby wpływ, okej, to się może krótkoterminowo sprawdzić, bo koń się wystraszy, ale się odwróci i powie really? To jest jakby sposób, w jaki chcesz ze mną rozmawiać i nie zawsze to daje efekt długoterminowo. I teraz jak to w ogóle osiągnąć, żeby koń miał w sobie taką niezależność i taką chęć rozmowy nie z techniką, bo ktoś podniósł na przykład to, co jest zaskoczeniem dla wielu osób, używam flagi w doświadczeniach i wydaje się często, że jak ktoś podniesie flagę i na przykład ją pomacha, taka jest trochę jej rola, żeby spowodować, żeby koń się poruszał na przykład do przodu. Przy jednych osobach ten się koń rusza, przy tym samym geście i fladze, a przy innych nie. Wynika to z tego, że koń się tej flagi nie boi i wie, że się jej bać nie musi, natomiast patrzy na to, co robi ta osoba z tą flagą i na ile energia tej osoby ją przekonuje. Czyli ja to mówię tak, technika też jest ważna, ale to jest 80 do 20. Bo jaki jest cel w ogóle przygotowania konia trenera? Koń jest bardzo mocnym symbolem, właściwie jednym z najsilniejszych symboli, zwłaszcza takich, z którymi możemy mieć do czynienia. Na przykład lew czy orzeł też jest dla nas bardzo ważnym i takim silnym symbolem, czy nawet archetypem bym użyła tego słowa, ale nie do końca, czy nie zawsze możemy tak blisko z nim obcować. Konia mamy bardzo blisko, jest cała masa możliwości, żeby z nim obcować. Tylko moim celem w wsparciu koni trenerów jest to, żeby ktoś, jeśli będzie obcował z koniem, naprawdę miał do czynienia z tym, co niesie symbol, czyli z koniem silnym, niezależnym, wolnym, a jednocześnie wrażliwym, chętnym do współpracy i szukającym prawdziwego kontaktu. Czyli nie jest moim celem wytresowanie konia, tak, żeby on był spokojny, wszystkich lubił, niezależnie kto po prostu podejdzie, to ma go poprowadzić. Wtedy mamy jakąś mapetkę, a nie konia. Gdzie jest ten symbol, przed którym wiele osób, jak sobie pomyśli o tym, żeby jechać na program rozwojowy z końmi, to im się ciśnienie podnosi. Dlaczego im się ciśnienie podnosi? Bo koń ma taką w sobie nośność, że nawet jeśli my nie jesteśmy świadomi jego mocy, to ona się uruchamia. I moim zadaniem też jest to, żeby pozwolić jej ją doświadczyć nie tylko w wyobrażeniach, ale w rzeczywistości. No właśnie. I co robię, żeby w rzeczywistości to było możliwe? Bardzo ważna jest taka otwartość emocjonalna. Otwartość emocjonalna konia. Ponieważ konie, tak samo jak i ludzie, to było dla mnie jedno z większych odkryć, przywierają maski. Jeśli spotyka ich coś, co jest trudne dla nich, nie potrafią się porozumieć czy z opiekunem ludzkim, czy są w stadzie, tak samo stado może spowodować, że koń przywiera maskę. W normalnych warunkach może by odszedł, gdzieś dalej uciekł, znalazłby sobie nowe stado, a jest w tym, które na przykład go nie akceptuje. To się zdarza dość często, na zbyt małej powierzchni, żeby ten koń był w komforcie i się zamyka emocjonalnie i jest na 30% swojego jakby potencjału. Więc jedną z najważniejszych rzeczy jest właśnie otwartość emocjonalna konia. Ona też się zmienia, idzie do przodu, do tyłu, ale gdzieś trzeba konia wspierać i obserwować, czy to w jakich warunkach żyje, pozwala mu na tą otwartość emocjonalną. Drugi bardzo ważny aspekt to jest prawo do mówienia nie. Tak samo jak koń może powiedzieć tak, tak samo i może powiedzieć nie. I ważne, żeby tak się tutaj z nim dogadać, żeby te nie nie było już, że tak powiem, na dużej eskalacji, tylko to może być nie w odpowiedzi na dotyk, tak? Nie mam ochoty, żebyś mnie tutaj dotykał. Nie mam ochoty teraz, żeby coś zrobić. I to jest tyle ważne, że koń daje znać, co się z nim dzieje, ale to jest jego takie najzwyklejsze narzędzie do bycia w relacji, dzięki któremu też z tym koniem po prostu się komunikujemy. A to nie jest takie oczywiste, bo konie, które przeszły trening posłuszeństwa, bardzo często boją się powiedzieć nie, albo mówią nie naprawdę, kiedy jest już im bardzo źle. Tak? A nie w takich zwykłych sytuacjach, na przykład odmawiają sobie powiedzenia nie, bo były przez lata szkolone, że i tak tego nikt nie słucha. Oczywiście jest tak, że konie, które mają obcować z ludźmi, przechodzą podstawowy trening takich zasad BHP, uczą się bycia przy człowieku, w jaki sposób się z człowiekiem komunikują i te niuanse, o których mówię, bazują na takich już podstawowych fundamentach, chociażby o takich fundamentach mówię, że nie komunikuje się gryzieniem, kopaniem czy wchodzeniem w przestrzeń człowieka. Później taki trzeci aspekt to jest zawarcie z końmi takiego kontraktu, że współpraca z nimi bazuje na szacunku i zaufaniu. Szacunku i zaufaniu do nich i do tego, kim są i co sobą reprezentują, ale też wymagania szacunku i zaufania w odwrotną stronę. I to z niektórymi końmi jest bardzo oczywiste, a z niektórymi wcale nie, bo jest taka grupa koni, która szacunek do nich bardzo chętnie weźmie, ale wcale go nie daje z powrotem. I to jest taka moja rola, żeby tego szacunku też w stosunku do człowieka wymagać, ale też wtedy ja uczę uczestników programów, w jaki sposób to w ogóle rozpoznawać, że koń nie jest maskotką, która właśnie tylko marzy, jakby marzy tylko o tej takiej części bycia zaopiekowanym, wczucia się w potrzeby i tak dalej, ale tak samo jest istotą, tak jak każda inna, żeby być z nią bezpiecznie w relacji, trzeba też mówić o swoich granicach i o tym, na czym my się nie zgadzamy i czego my nie chcemy. Więc to jest bardzo ważny ten kontrakt oparty o szacunek i zaufanie. I trzeba mieć taką czujność, to się nabywa tego z doświadczeniem, kiedy ramy już współpracy z koniem są oparte na takich w miarę dobrych fundamentach, że można zacząć tą komunikację opartą o niuanse. Bo jeśli na przykład koń nie szanuje nas, nie zwraca nas uwagi, to zagłębianie się jeszcze bardziej w jego potrzeby, a może on tutaj czegoś nie chciał, a może będzie prowadziło, czy może prowadzić przy niektórych koniach do narobienia tego konia, czyli wprowadzania go w taki stan, w którym on będzie po prostu już w pewnym momencie, tak, poza taką granicą, którą akceptujemy jako ludzie. I to widzę bardzo często też przechył w tą stronę, tak, że osoby przygotowujące konie tak bardzo, nawet ostatnio dostałam takiego maila z prośbą o poradę, bo pani uratowała konia ze złych warunków i zaczęła z nim, chciała go po prostu miłością, tak przez siebie rozumianą i dbaniem o niego wyprostować jego psychikę, po czym koń tak się, że tak powiem, znarowił, zaczął gryźć w różnych dziwnych momentach, że ona już nie wie, co ona ma z tym robić. I tu zabrakło pierwszej podstawowej jakby zasady, czyli szacunek idzie w obie strony i granice są nam, ludziom, potrzebne, jeśli chodzi o zachowanie koni, żeby być z nimi bezpieczniej. Dopóki koń ich nie respektuje, to się nie idzie dalej w tej relacji. To nie wiem, do czego to porównać, ale to tak jakby nie wiem, ktoś wszedł do waszego domu i siedział, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, co robił. Przyszedł, <laughs> takie, mam takie pomysły jakoś związane z obornikiem, bo dużo w nim siedzę ostatnio, przyszedł z kupą obornika i wam rozsypywał po mieszkaniu, <clears throat> a wy jakbyście chciały w tym momencie go uspokoić, udobruchać tym, że zaparzycie mu pyszną herbatę z cytryną i malinami. Tak? To nie jest adekwatne działanie. Tego kogoś trzeba wyrzucić z domu albo kazać mu posprzątać i wyrzucić z domu. Tak? Czyli najpierw postawić granice i wrócić do zasad normalnej <laughs> komunikacji, a dopiero później ewentualnie mówić, jak ktoś się wycofa na teren normalnej komunikacji, że mogę Cię teraz wysłuchać i czy chcesz herbatę z malinami. Mam nadzieję, że ten przykład z ludźmi bardziej Wam daje takie wyobrażenie, co jest najpierw, tak? Czyli nie gadamy z koniem w oparciu o niuanse, jeśli on jest w obszarze dla nas po prostu niebezpiecznym, bo o tym mówimy. Co dalej? Jest coś takiego, że jak już mamy te ramy i potrzebny jest też czas i potrzebna jest możliwość spędzania wspólnego czasu, żeby rozwijać tą relację. Jednym z takich narzędzi, które ja stosuję, tutaj nie będę więcej o nich mówić, bo już jest cały podcast na ten temat. Odsyłam Was do odcinka 15 Porozumienie z końmi bez przemocy, gdzie krok po kroku opowiadam, na czym polega budowanie relacji z końmi i ważne jest, żeby uświadamiać sobie, co się ze mną dzieje, czyli budować taką samoświadomość, a później już z tej pozycji samoświadomości zauważać, co się z koniem dzieje i też pomagać mu w rozumieniu siebie w pewien sposób. I w działaniu, gdyby ktoś z Was miał ochotę, to jest do tego kurs Tajemnice Koni i można ze mną przejść 7 modułów, gdzie ja krok po kroku tego uczę już w praktyce z Waszym koniem, gdyby ktoś był zainteresowany lub z jakimkolwiek innym koniem, do którego macie dostęp. Więc tej samoświadomości budowania relacji z końmi, nawet jeśli nie chce się, żeby koń był trenerem kiedyś, że tak powiem, dla kogoś jeszcze, tylko dla nas samych na przykład, to można to sobie zrobić i z tym się zapoznać. Więc potrzebny jest ten wspólny czas na poznanie z pewnym elementem i doświadczeniami. To nie wystarczy, żeby był to czas siedzenia na łące, ponieważ musi zaistnieć pewnego rodzaju współpraca lub jej brak, czyli musi być pretekst do tego, żeby zobaczyć w ogóle, gdzie my w tej relacji jesteśmy, czyli jakaś forma działania. Jedyne, co jest ważne, żeby rzeczywiście koń szedł w kierunku trenera, czyli że w tym wspólnym działaniu musi być przewaga relacji nad treningiem. Ten trening może być, ale nie może być on w oderwaniu od relacji, czyli też w oderwaniu od tego, co się ze mną dzieje. Czyli jeśli ja idę do konia podminowana, podenerwowana i to się ze mną dzieje i teraz w ogóle nie daję w związku z tym żadnej przestrzeni na to, co się ze mną dzieje i widzę, że koń to odzwierciedla jeszcze, co się ze mną dzieje, a ja się skupiam na tym, żeby on przestał to odzwierciedlać, tylko zajął się robotą na przykład, to ja psuję relację na rzecz treningu. Tak? W tej sytuacji dużo zdrowsza by była reakcja, że widzę, że widzisz, co się ze mną dzieje, tak, jestem poirytowana. Tak? I może rzeczywiście to jest dobry pomysł, żeby dzisiaj nie robić zbyt skomplikowanych rzeczy, tylko trochę odsapnąć. Czyli daję możliwość koniowi wpływu na siebie, jak widzę, że on reaguje na moją relację. Dzięki temu on staje się rzeczywiście koniem trenerem, dla którego relacja i to, co się ze mną dzieje, emocje, postawa, energia, ta wewnętrzna prawda jest ważniejsza, jest główną komunikacją, na którą on odpowiada, a nie na trening. Mam nadzieję, że widzicie, jak to się mniej więcej, że widzisz, jak to mniej więcej się dzieje. I jeszcze takim bardzo ważnym aspektem w pracy z końmi trenerami jest zrozumienie osobowości konia i tego, co nim kieruje, kim jest. To wpływa na takie najprostsze rzeczy, jak dobieranie na przykład doświadczeń do koni, żeby one rzeczywiście mogły być w doświadczeniach, w których ich osobowość ma możliwość się najlepiej rozwinąć, ale też wspieranie w ich rozwoju jako koni. I tu bardzo dla mnie dużą pomocą jest Klaus Ferdinand Hempfling, o którym też mam nadzieję, że uda mi się nagrać podcast. To jest osoba, u której przeszłam roczny trening online i byłam na 10-dniowym, bardzo intensywnym warsztacie rozwojowym. Natomiast o osobowościach pisze w takiej swojej książce What Horses Reveal. Niestety nie jest przetłumaczona na język polski. I opisuje tam 26 bodajże takich bardzo podstawowych osobowości końskich i one są opisane w bardzo wielu aspektach. Też takiego daru, który ma dana osobowość konia, ale też wyzwania, jakie ma dana osobowość konia. I Ja próbuję się też tym wspierać, żeby poszczególne konie, jak je zaczynam bardziej rozumieć i to, jaką mają drogę same dla siebie i też czasami jakim są wyzwaniem same dla siebie, bo to nie jest tak, że koń nie ma też swoich zadań takich życiowych. Od najprostszych rzeczy są konie, które na przykład wpadają w panikę i w naturze po prostu pod wpływem tej paniki wpadłyby w bagno, bo przestają myśleć i lecą na oślep, nie patrzą już gdzie, dlaczego i po co. I taką osobowość konia widać. I wtedy takiego konia... I można powiedzieć, że gdyby on był w innym stadzie, ktoś by może by go tego nauczył. Może tak, może nie. Myślę, że jest bardzo podobnie, że różnie może się w życiu trafić i u konia tak samo jak i u ludzi. Że czasami będzie w świetnie ułożonym stadzie, a czasami różnie. Bo wystarczy, że jakieś ważni członkowie stada po prostu zginą i stado jest pozbawione tej mądrości swojej wewnętrznej. I taki koń jakby potrzebuje pomocy i wsparcia, żeby zaczął myśleć. I nie zaczął myśleć tylko w stosunku do człowieka, bo to się bardzo dzieje w treningach, że koń głównie ma się rozwijać w stosunku do człowieka. Mi zależy na tym, żeby koń się rozwijał również w swoich funkcjach w stadzie, w swoim codziennym życiu i podejmował takie decyzje, które powodują, że on się lepiej czuje ze sobą. I takich wyzwań konie mają też trochę, każdy trochę co innego. I ja też staram się nad tym pracować, żeby one czuły się bardziej końmi i rozwinęły swój też potencjał. I oczywiście w tym procesie, kiedy ja towarzyszę koniom, to nie jest tak, że ja tam wchodzę jako jakiś taki Budda Zen, czy tam jeszcze inny święty, który nie ma niczego za pazuchą, czy za kołnierzem, czy jak to się mówi. I tak samo ja mam swoje osobiste wyzwania, mam lepsze i gorsze dni, mam różne okresy, kiedy funkcjonuję lepiej, funkcjonuję gorzej, czyli tak jak to wygląda normalnie w życiu każdego człowieka. I zawsze jest jakieś wyzwanie, moje osobiste wyzwanie. I wtedy sztuką jest też to, żeby je rozpoznawać i nad nimi pracować, a nie przerzucać je na konie. Ale to, co na szczęście widzę, co jest możliwe, że przy odrobinie takiej pokory i samoświadomości, nawet jeśli konie naciskają na jedne z trudniejszych moich kawałków, to jestem w stanie odpowiednim tańcem, czasami odpuszczeniem, czasami daniem sobie spokoju z relacją na jakiś czas, nadal je prowadzić. I to jest dla mnie najważniejsze. Więc ja mam taką jasność w każdym momencie, gdzie idę z koniem, nad czym pracuję u niego, co jest jego kolejnym krokiem, czy Gdzie mniej więcej jakby ten koń się jakby rozwija, co się w nim dzieje, ale też co we mnie. Tak? Więc nad czym ja pracuję i co jest moją słabą stroną w danym momencie i co z tego będzie wynikało dla konia. I jeszcze, żeby było śmieszniej, dla każdego co innego. Czyli mój osobisty na przykład cień, którego integruję, będzie wpływał zupełnie inaczej na konia z jedną osobowością, a inaczej na konia z drugą osobowością. Więc to jest cały bardzo kompleksowy świat właśnie emocji, psychiki, rozwoju, który jest światem wspaniałym, niezwykle wnoszącym coraz to nowe wglądy, na pewno się nie nudzącym i mam nadzieję, że w tym podcaście trochę go przybliżyłam. Dzięki bardzo i do usłyszenia.